Na sprzedaż kolejka linowa częściowo z osłonami firmy Garaventa. dwadzieścia dwie podpory, sto dwadzieścia krzesełek, różnica poziomów pięćset jeden metrów, prędkość pięć metrów na sekundę. Nie przegap okazji. Masz pytania? Zadzwoń. czterdzieści jeden siedemdziesiąt dziewięć sześćset dziewięćdziesiąt dwa zero dziewięć trzydzieści sześć.
Największe atrakcje Podhala w jednym miejscu. Spływ przełomem Dunajca, park miniatur oraz park linowy w Niedzicy, wodne atrakcje Term Gorący Potok w Szaflarach, park rozrywki Rabkoland w Rabce Zdroju, najlepsze trasy narciarskie na Kotelnicy Białczańskiej, wyjazd kolejką linową na Kasprowy Wierch i wiele innych. Kup bilety online, bez kolejki, bez stresu, z dużymi rabatami nawet do czterdziestu procent. w w w kropka m t siedem kropka e u.
Zapraszamy wszystkich na fitness w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Szeroka gama zajęć fitness dostosowanych do oczekiwań i możliwości ćwiczących, począwszy od początkujących aż do zaawansowanych. Zajęcia prowadzone z profesjonalnym instruktorem, również indywidualnie. Akwaerobik, trening ogólnorozwojowy, wszystko co pozwoli Ci zachować doskonałą sylwetkę i młodość na lata. Baw się i chudnij w rytm muzyki, tylko w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Zapraszamy, plac Ewry cztery. Więcej szczegółów na stronie w w w kropka m c s i r nowy targ kropka p l.
W dzisiejszych wiadomościach między innymi przygotowania do zimy na Podhalu, Pieniny na starej pocztówce, Dobry wieczór, dzisiaj jest wtorek, dwudziestego czwartego listopada, Kazimiera Turkot, zaczynamy. Opady śniegu i lekki mróz, jaki zawitał na Podhale w tym tygodniu, sprawił, że miłośnicy jazdy na nartach i snowboardziści z utęsknieniem patrzą na stoki narciarskie. O przygotowaniach do zimy na Podhalu i warunkach turystycznych Marcin Szkodziński.
Na Podhale zawitała długo wyczekiwana przez miłośników białego szaleństwa zima. Mimo iż w Zakopanem śniegu jest niewiele, to w Tatrach jest na tyle dużo, że T O P R ogłosił pierwszy stopień zagrożenia lawinowego. Ujemne temperatury sprawiły także, że na stoki narciarskie wytoczono armatki śnieżne.
W tej chwili mamy uruchomionych dwadzieścia armatek. Jeszcze w godzinach nocnych też uruchamiamy lance, ponieważ one wymagają trochę niższych temperatur. No także mamy trzydzieści lanc i dwadzieścia armatek śnieżnych.
Siarczyste mrozy i śnieżne zimy, jakie przed laty były na Podhalu, ostatnio stały się bardziej kapryśne. Stąd potrzeba sztucznego naśnieżania, aby przygotować trasy dla pierwszych narciarzy, którzy mają się pojawić jeszcze przed świętami.
W tej chwili temperatury pokazują, że jeszcze do końca tego tygodnia jest możliwość śnieżenia. Żeby uruchomić całość stoku, potrzebujemy gdzieś około dziesięciu do dwunastu dni. Myślę, że możemy uruchomić gdzieś koło dwunastego grudnia.
Naśnieżenie tak dużej trasy narciarskiej jak na Polanie Szymoszkowej wymaga nie tylko wielu armatek śnieżnych, ale także olbrzymich zasobów wodnych. Pomimo suszy, jaka przez lato i jesień panowała na Podhalu, prezes spółki zarządzającej Polaną Szymoszkową zapewnia nas, że wody, a co za tym idzie śniegu, nie zabraknie.
Przy temperaturach około minus dziesięć to armatka może pobierać nawet do siedemdziesięciu metrów sześciennych wody na godzinę, także są to spore, spore ilości wody. Mamy zbiorniki napełnione, a poza tym bierzemy też wodę tutaj z potoku, który znajduje się poniżej Polany Szymoszkowej, ale widać po stanie wody, że jest dosyć spora ilość wody i nie mamy problemu z aktualnym poborem z tego potoku.
Stęsknionym za białym szaleństwem narciarzom i snowboardzistom pozostaje teraz tylko czekać i trzymać kciuki, żeby temperatury na Podhalu nie zrobiły się zbyt szybko wiosenne.
W miniony weekend dworek gościnny w Szczawnicy zorganizował nietypowe spotkanie. Zgromadzeni mogli przenieść się w czasie, uczestnicząc w spotkaniu promującym książkę pod tytułem Pieniny na starej pocztówce. O tym, jak wyglądały dawne widoki Pienin i okolic, opowie więcej Paulina Bucała.
Dworek gościnny w Szczawnicy to niezwykle piękne i urokliwe miejsce. I w tym oto miejscu w ramach cyklu spotkań Książka Miesiąca odbył się pokaz publikacji o starych pocztówkach z Pienin zebranych w książce pod tytułem Pieniny na starej pocztówce.
Staram się tak dobierać program, żeby pokazywać rzeczywiście i twórców, i ludzi ciekawych, zgodnie z myślą i z filozofią dworku, że jest to miejsce twórców, ludzi pasji. Pan Rafał i pani Katarzyna Są rzeczywiście wyjątkowymi ludźmi, którzy dbają o kulturę i ją zapisują na księgach w taki czy inny sposób, stąd ich obecność.
Album Pieniny na starej pocztówce zawiera ponad sto pięćdziesiąt pocztówek z dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Wiele z nich jest autorstwa między innymi znanego fotografa Awita Schuberta, który jako jeden z pierwszych ukazywał widoki Tatr, Wieliczki i Pienin.
Szukaliśmy fragmentów, które właśnie będą łączyły się z nastrojem, które, który jest na, na tych pocztówkach. Rzeczywiście takie troszkę właśnie trącące myszką, może teraz teksty, ale niezwykle barwne, niezwykle pięknym językiem napisane, rzeczywiście czasem opowiadające o, o miejscach czy o rzeczach, których już nie ma. Niektóre rzeczy wiadomo, że jeszcze są, bo widoki cudowne pozostały i, i, i ten klimat właśnie tych Pienin.
Na spotkaniu w dworku autorzy książki Katarzyna Wiwer i Rafał Monita opowiedzieli między innymi, w jaki sposób gromadzili pocztówki.
Zbiory są nasze w tej, w tej, w tej książce, więc na pewno nie wyczerpaliśmy tematu. Pocztówek jest jeszcze dużo, dużo więcej i też są starsze, ja sobie zdaję z tego sprawę, ale pokazujemy to, co mamy i to, co warto pokazać i czym się zainteresować. Można zbierać w różny sposób, no, licytować, można w antykwariatach zdobywać, yy, wymieniać ewentualnie. No, w tej chwili rzeczywiście jest to zbiór taki, że można było go pokazać w takiej książce.
Całość książki stanowi dziesięć rozdziałów opisujących jeden fragment ziemi pienińskiej, odpowiednio zilustrowany. Autorzy, prywatnie związani ze Szczawnicą, w swoim albumie doskonale oddają klimat i niepowtarzalność Pienin.
Kolejnym kandydatem w plebiscycie Aktywny dwa tysiące piętnaście jest Zdzisław Soliwoda. Od dziesięciu lat organizuje zajęcia dla dzieci i młodzieży w postaci zawodów szachowych. Zawody organizowane są bez konieczności wsparcia finansowego ze strony gminy Krościenko nad Dunajcem oraz instytucji samorządowych. A więcej opowie o sobie w spocie.
Szachy to moja pasja już od wielu lat, praktycznie od głębokiej szkoły podstawowej, tak w zasadzie już od czterdziestu lat. A wszystko zaczęło się od zajęć szachowych, od spotkań przy szachownicy, które organizował nieżyjący już Bogusław Węglarz. U nas w Krościenku zajmował się nami, nami, dziećmi, które wtedy nie miały możliwości korzystać z telewizora, bo jeden na wieś był, nie miały możliwości korzystać z internetu, bo nie było jeszcze tego wynalazku. On poświęcał swój czas społecznie, wtedy to było modne, wtedy to było doceniane. Między dwa tysiące drugim a dwa tysiące szóstym byłem kierownikiem Gminnego Centrum Kultury w Krościenku. Wtedy ja już miałem dzieci, moje dzieci miały swoich kolegów, swoje koleżanki.
Koledzy moi, koledzy mojej żony też, czy koleżanki mieli swoje dzieci i tak jakoś te dzieci też trzeba było czymś zająć, aby ich odciągnąć od komputerów już wtedy istniejących, od telewizji. I jedną z form, które sobie wymyśliłem, to była forma spotkań przy szachownicy. Ucieszyłem się, gdy okazało się, że jest to, yy, staje się to popularne, bo w ten sposób chciałem spłacić pewien dług. Skoro Bogusław Węglarz w stosunku do nas tak się zachowywał, skoro on czas poświęcał, też zdecydowałem, aby swój czas poświęcić. Nie było to dla mnie wielkim problemem, tym bardziej, że to jest moja pasja, to lubię. Potem, gdy już nie byłem dyrektorem Gminnego Centrum Kultury, pracowałem w szkole jako nauczyciel, także spotkania przy szachownicy organizowałem dla dzieci moich, ale i nie moich. Nie, nie widziałem w tym nic nadzwyczajnego, to było dla mnie czymś normalnym. Gdy w dwa tysiące dziesiątym zostałem wybrany do Rady Gminy, pomyślałem sobie wtedy, jeżeli ja dostaję dietę radnego, to nie jest dla mnie problem za tę dietę zakupić nagrody dla dzieci. Nie jest to żaden wyczyn, bo tych pieniędzy na przykład nie miałbym, gdybym radnym nie był. A praca radnego to nie tylko głosowanie na komisjach, to nie tylko głosowanie na sesjach, to nie tylko praca w Radzie Gminy, ale także praca społeczna poza gminą. Dlatego od już pięciu, sześciu lat w ten sposób organizuję turnieje szachowe i tych turniejów szachowych organizujemy wiele, to wielu ludzi tym też zarażam. Mam znajomych, którzy nigdy mi nie odmawiają, ilekroć ich poproszę o pomoc. Gdy zostałem nominowany w tym plebiscycie, pomyślałem sobie, że może nie powinienem się na to godzić, bo w sumie nie jest to nic takiego wielkiego. Ale z drugiej strony pomyślałem, jeżeli ktoś organizuje z zewnątrz taki plebiscyt, jeżeli mnie nominuje ktoś z zewnątrz, to może właśnie to jest dobry moment, żeby o tym powiedzieć, żeby to pokazać, żeby innych zachęcić do podobnego działania. Dlatego zachęcam do głosowania na mnie, oczywiście zachęcam, ale niekoniecznie, bo jeżeli ktoś chce głosować na kogoś innego, kto poświęca swój czas, tym bardziej zachęcam, głosujcie Państwo na, y, także na innych, żeby tym bardziej zamanifestować, że popieramy taką inicjatywę.
Na dzisiaj to wszystkie wiadomości. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.
Na sprzedaż kolejka linowa częściowo z osłonami firmy Garaventa. dwadzieścia dwie podpory, sto dwadzieścia krzesełek, różnica poziomów pięćset jeden metrów, prędkość pięć metrów na sekundę. Nie przegap okazji. Masz pytania? Zadzwoń. czterdzieści jeden siedemdziesiąt dziewięć sześćset dziewięćdziesiąt dwa zero dziewięć trzydzieści sześć.
Największe atrakcje Podhala w jednym miejscu. Spływ przełomem Dunajca, park miniatur oraz park linowy w Niedzicy, wodne atrakcje Term Gorący Potok w Szaflarach, park rozrywki Rabkoland w Rabce Zdroju, najlepsze trasy narciarskie na Kotelnicy Białczańskiej, wyjazd kolejką linową na Kasprowy Wierch i wiele innych. Kup bilety online, bez kolejki, bez stresu, z dużymi rabatami nawet do czterdziestu procent. w w w kropka m t siedem kropka e u.
Zapraszamy wszystkich na fitness w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Szeroka gama zajęć fitness dostosowanych do oczekiwań i możliwości ćwiczących, począwszy od początkujących aż do zaawansowanych. Zajęcia prowadzone z profesjonalnym instruktorem, również indywidualnie. Akwaerobik, trening ogólnorozwojowy, wszystko co pozwoli Ci zachować doskonałą sylwetkę i młodość na lata. Baw się i chudnij w rytm muzyki, tylko w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Zapraszamy, plac Ewry cztery. Więcej szczegółów na stronie w w w kropka m c s i r nowy targ kropka p l.